Nie jesteś głodny? Chodź, matka. Trzymaj i ty. No. A tamten nie znalazł. To je trawę, bo nie znalazł jabłka. <laughs> Mały. Nie wolisz jabłka? Trzymaj. <laughs> No, nie wiem. Dobre? Będziesz jeszcze?
Polecamy hot dogi.
Chodź, matka. Trzymaj, matka. To dla ciebie jabłuszko. No jest. No jest jabłuszko.
No bo zaraz straż miejską wezwą, no nie?
To znaczy, ja mogę iść siedzieć za to. I tak będę karmił dalej. Trzymaj, chcesz takie jabłko?
Wujek, pójdziesz siedzieć, ale chociaż sarenki pojedzą i jelonek.
No to dobre jest. To naklejką ci dałem, a ty <laughs> bez naklejki. Dobre, nie? I takie chyba nie smakują ci jabłka, ty jest kurwa trawożerny. No taka jestem ładna. Taka jestem ładna. <laughs> Nakameruj siebie, żeby tu byli razem.
Ja jestem jeszcze, spokojnie.
<laughs>
Na piłowaniu drzewa też byłem.
Moja mordeczko. Dobre jabłuszka? Jeszcze są najedzone chyba. Czy to chemiczne jabłka?
Odwraca, bo tamto obślinił.
<laughs> No, musi wytrzeć łapą gdzieś.
<laughs> No.
O, takie dobre jabłuszko jest.
Z naklejką.
Jest tego więcej. Ale zdrowe, patrz jakie zdrowe. To coś tam. To się no. I to mokre. Chyba nowe odrosty.
Tam jest para młoda. Tutaj teściowa.
A jakie dupki mają. <laughs>
<laughs>
No dobre, już zjadłeś? No, nie zauważyłem kiedy. Na raz, całe jabłko. <laughs> Pokaż się, coś jeszcze ja mam. A twojej siostrze nie trzeba dać? Patrz, one... Chcesz jeszcze jabłuszko? Jak dasz buziaka, to ci dam jabłuszko. O ja, nie mam już jabłuszek więcej. Chodź poszukamy, bo tam wypadły dwa. Chodź, chodź poszukamy. I tam dwa wypadły jabłka.
Ej, ej, ej. Ej, mnie nie zjadaj.
Telefon będzie chciał zjeść. Nie bój się, nie bój się, on ci nic nie zrobi.
Nie zjadaj mnie. Hej, ej, ej. Ej. To jest mój hot dog.
Hot doga nie będzie, ja tu mam.
To jest mój hot dog, nie twój.
Chodź.
O, jabłko.
Tu masz jabłuszko.
Widzisz? Ej.
Jabłuszko tu jest.
Nie do mnie, ja nie mam jabłek.
Jeszcze jedno, no zjedz.
No tak, smakuje ci jabłko.
Rozgryź, bo twarde, nie? No, dobre. Pyszne jabłko. A masz oczy jak koza. Koza. Zielenia mi obraz sierdzi troszkę. No, takie jabłuszko. Ale fajne. Nie wiem, czy to on, czy to ona. Wyglądasz mi na ją, że to jesteś ją. <laughs> Ją?
Jo!
<laughs> Ten ma rogi i niedługo będzie miał już.
Jak mu spadną, to resztę będą moje.
No.
<laughs> Co się patrzysz?
Ale zjadła szybko.
Ej, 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 ej.
<laughs> Nie bój się, chodź.
No nie, ja się nie boję, tylko bo telefon ci wujek weźmie.
Tu są dwa jabłka, chodź. Tu jeszcze jest jabłko. Coś tam chodzi, ale to pieska się nie bój, nie bój się pieska. Nie bój się pieska.
Trzymaj. Trzymaj. To piesek ino tam chodzi, nie bój się pieska. Widzisz, jak ona patrzy bokiem, bo ona ma oczy z boku. I widzi teraz pieska, ten ładny będzie. To piesek tylko, nie bój się. Pilnuj rodzino, pilnuj. To mały psiur.
Taka parówka.
Trzymaj jabłko. Jabłko. No, pójdą sobie, pójdą sobie.
Jabłko. Wujek. Jabłko. Ja jestem bułką.
<laughs> Jabłko. Trzymaj tu. Nie bój się, one pójdą sobie.
Giewont.
Patrzy na ciebie. Trzymaj. My też nie będziemy zawracać głowy. Jedz sobie.
Trzymaj się.
Trzymajcie się. <laughs> Możesz.